Dziś odpowiedź na pytanie, jak możesz wyczyścić uszy swojemu psu czy kotu w domu. Zanim zaczniesz współpracę ze swoim psem czy kotem, przygotuj sobie odpowiednie przybory do tej czynności. Gaziki, miękkie chusteczki, preparat do czyszczenia uszu, a także przysmaki w nagrodę. Przed przystąpieniem do czyszczenia oceń ucho swojego pupila, a jak? O tym mówiłam w poprzednim odcinku. Pamiętaj, że preparat do czyszczenia ucha Twojego pupila powinien skutecznie rozpuszczać woszczynę, a także być bezpieczny, czyli nie wywoływać podrażnień ani alergii. Usuń nadmiar kurzu, brudu i woszczyny chusteczką higieniczną lub gazikiem. Nie używaj do czyszczenia ucha żadnych ostrych przedmiotów ani patyczków. Jeśli robisz to pierwszy raz, zanim przystąpisz do tej czynności, poproś Twojego lekarza weterynarii, żeby pokazał Ci, jak prawidłowo wykonać toaletę ucha. Kurz, brud i nadmiar wydzieliny, która wypłynęła z ucha Twojego psa, usuń delikatnie chusteczką lub gazikiem. Nie używaj do tego celu patyczków ani żadnych ostrych przedmiotów. Pamiętaj, żeby do każdego ucha używać osobnych gazików.